Marcin miał pewien problem. Próbował zdiagnozować przyczyny błędu w komunikacji swojego urządzenia na magistrali CAN. Gdy już nie miał żadnego pomysłu, w czym może tkwić problem, zwyczajnie podłączył oscyloskop do magistrali i zauważył nagle coś, co go niesłychanie zdziwiło. Zauważył po pierwsze, że w ramce pojawiają się bity, których on wcale nie ustawiał. Na przykład w sekcji data, która zawierała same zera, nagle pojawiały się jedynki. Co więcej, zauważył, że długość ramki, czyli liczba zawarta w niej bitów, różni się w zależności od tego, co się znajdzie w sekcji data. Marcin był zupełnie skonsternowany. Aha, czyli tu jest problem. Moje urządzenie wariuje, wysyła różne dziwne rzeczy. Kontroler CAN najwidoczniej nie reaguje poprawnie na to, co mu wysyłam. No właśnie, właśnie poprawnie reaguje kontroler CAN, drogi Marcinku, na to, co wysyłasz. Dlaczego? Skąd się biorą w środku ramki dziwne bity, których nikt nie ustawiał? Są to tak zwane stuffing bity, czyli bity wypełnienia, czy bity wypełniające. Ze względu na budowę transceiverów kanowych, jeden stan, dominujący lub recesywny, nie może utrzymywać się na magistrali dłużej niż przez 5 kolejnych bitów. W przeciwnym razie mogłoby dojść do rozsynchronizowania się tych właśnie transceiverów. W związku z tym wymyślono pewne rozwiązanie tego problemu. Mianowicie, gdy próbujemy przetransportować ciąg bitów, który zawiera w sobie więcej niż 5 kolejnych bitów jednego stanu, zawsze po 5 bitach jednego stanu dodawany jest dodatkowy bit wypełnienia o przeciwnej wartości. Funkcjonalność tą zapewniają kontrolery sprzętowe. W związku z tym, gdy my na przykład w urządzeniu wysyłamy do kontrolera CAN polecenie, że ma nadać daną ramkę, nie musimy się zupełnie przejmować tym, gdzie i w których miejscach wsadzić stuffing bity. Zajmuje się tym kontroler. Dokleja on w odpowiednich miejscach, wsadza właśnie bity wypełnienia i w takiej postaci wysyła ramkę na magistralę. Wszyscy odbiorcy tej ramki, gdy zauważą pewien ciąg bitów, to znaczy gdy zauważą 5 kolejnych bitów jednego typu, to z automatu wycinają z komunikacji bit, który występuje po nich. W ten sposób w urządzeniu odbiorczym do aplikacji trafia już ramka CAN w postaci przefiltrowanej, bez stuffing bitów. Gdyby jednak znalazło się w ramce jakimś cudem 6 kolejnych bitów recesywnych lub dominujących, to by oznaczało błąd transmisji i ten mechanizm jest wykorzystywany w tak zwanych ramkach błędu.
który omówię już niedługo. Także miejcie to w pamięci, że 6 kolejnych bitów równa się błąd. W praktyce stuffing bity, szczerze mówiąc, nie bardzo nas interesują, dlatego że wszystko odbywa się na poziomie kontrolerów sprzętowych. Sygnalizuję tylko temat dlatego, że gdybyście kiedyś doszli do tego, że bralibyście ramkę na oscyloskop i sprawdzali, co tam poszło nie tak, moglibyście się zdziwić, skąd się wzięły dodatkowe bity. Jeśli uważasz, że ten materiał był przydatny lub ciekawy, nie będę Ci przypominał, do czego służą te przyciski pod filmikiem.